Wiemy o tym, że musimy za, zacząć od tego, co już mówiłem, czyli od pełnej diagnozy pacjenta, tak? Musimy, no tak jak lekarz, sprawdzić, w jakim stanie mamy fundamenty, porobić odkrywki, sprawdzić zawartości tam krzemianów, wszystkich tam elementów, które wpływają na to, czy gdzieś tam pojawią się wykwity, czy nie pojawią, et cetera, et cetera. To samo dotyczy więźby dachowej i właściwie prawie każdego elementu. Jeżeli my zbierzemy...
A jaki jest stan techniczny tak wstępnie, prawda, bez tych wszystkich badań, jak pan go ocenia?
Oczywiście nie mam tych danych, tak? Więc, więc mogę tylko jakby bazować na, na doświadczeniu i intuicji. Stan techniczny jest zróżnicowany. Znaczy są elementy, które są w lepszym stanie. Znaczy ogólnie to nie jest taka sytuacja, że to jest, że to jest no jakaś tam ruina, nie? To, to, to absolutnie nie. Tutaj jakieś prace zostały wykonane, aczkolwiek one w mojej ocenie nie do końca były w pełni przemyślane, ale to, to nie jest moją rolą jakby, jakby odnoszenie się do tego, co było robione. Ważne jest to, co, żebyśmy my teraz nie, nie, nie pogłębiali jakichś tam błędy, błędnych działań, więc
A co jest najbardziej wartościowe pana zdaniem tutaj?
no proszę na to popatrzeć, to jest po prostu piękne, nie? No to jest, no to, tu nie ma słów, to, tam oczywiście jest wybity witraż w środku, gdzieś tam stan tych murów jest taki, jaki jest, ale to nawet jakbyśmy, jakbyśmy mieli najgorszą wolę, to żaden człowiek o zdrowych zmysłach nie powie, że to nie jest przepiękny budynek. No więc jeżeli coś jest piękne, jeśli architektura jest piękna, no to trzeba ją zachowywać i trzeba ją przywracać do użytkowania, no bo to co z tego, że my tu sobie przejeżdżamy i widzimy lekko krzywy mur i jakąś taką malowniczą prawie że ruinę. Nie, no to um, architektura jest dla ludzi, jest miejscem służącym ludziom, w związku z tym ludzie muszą tutaj przebywać. Ja, to dla mnie to jest genialny pomysł, że tutaj nawet w tym stanie zostanie wy, wykonana e, jakaś tam, z, znaczy zaprezentowana jakaś tam fotografia, bo to powoduje to, że ludzie to odwiedzają, że ludzie żyją. To samo zresztą w tych, w tych moich wypowiedziach na temat tego całego miejsca, całego tego kompleksu. To nie ma być jakieś takie miejsce, gdzie ktoś przechodzi, tylko to jest takie miejsce, gdzie się ludzie zatrzymują, przebywają, idą nawet specjalnie tutaj, tak? W sobotę co robimy? A idziemy na Klasztorną, bo tam jest, bo tam może będzie, nie wiem, jakaś prezentacja albo jakiś, jakiś tam film, nie? A na pewno będzie fajna, przytłumiona muzyczka, bo to jest też, też więc to jest, no, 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 no miasto jest dla ludzi, my, my, my już naprawdę powinniśmy, z, przepraszam, nie, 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 że sam nie wiem, zerkam od czasu do czasu na jakiś tam serial, ale, ale to nie jest najlepszy sposób spędzania czasu, tak?
Okej.
To jest wchodzenie w interakcję.
Y, Okej, a Spacerowanie.
Podejmujemy te działania, aby zewrzeć szeregi. Fundacja Ochrony Dóbr Kultury jest dla mnie taką fundacją, która gwarantuje rzetelne wykonywanie prac, otwarcie tego samego obiektu, a przede wszystkim współpracy z miastem. Bardzo bym nie chciał, aby po wyremontowaniu dermatologii, pawilonu Rafał, kończymy za chwilę pawilon Juliusz, przygotowaniu całego otoczenia, kaplica stała się symbolem upadku właściwie, a nie rozwoju. Otwarcie dla Rybniczan, pokazanie tego zabytku Rybniczanom i wymyślenie nowych funkcji dla tejże kaplicy jest dzisiaj wyzwaniem, celem, ale też wierzę, że wszystkie ręce na pokład i będzie ten zabytek znowu chlubą miasta Rybnika.